Ale na przykład ja powiem jedną rzecz, na przykład ja całkowicie, no to oddam akurat Tuskowi, no dobra, pieniądze z K P O od, od, dostaliśmy, dostaliśmy.
Właśnie.
Tylko że pieniądze z K P O mieliśmy dostać wtedy, kiedy u nas w Polsce zaczną się, y, zacznie się przywracanie tej, wiadomo, praworządności. Czy zostały jakieś pochwa- mówię, uchwalone, uchwalone ustawy co do tego wszystkiego?
Tylko no właśnie znowu rozbijamy...
Nie zauważam. Ja na przykład na miejscu Unii Europejskiej, ja rozumiem, że y, dali te pieniądze, no bo wiadomo, Donald Tusk. No Donald Tusk to wiadomo, Unia, Unia Europejska ma dobre skojarzenia z Donaldem Tuskiem. No nie ukrywajmy, Donald Tusk jest najbardziej lubianym polskim politykiem przez Unię Europejską tak naprawdę. Y, to właśnie on był przecież y, przewodniczącym Rady Europejskiej. No to wiadomo, no ma największą popularność, więc Unia Europejska wiadomo myślała, że no tutaj coś, coś się zadarzy, wiadomo, że no przywróci tą praworządność, po drugie no to jest jakby nie patrzeć, może być ich człowiek, że tak powiem. Ale też tak wracając do tego chaosu prawnego, no ten chaos prawny nie tylko PiS wprowadził, jeśli chodzi o Trybunał Konstytucyjny, ale na przykład też sama konstytucja jest dosyć